Dzień dobry Państwu. Nazywam się Karolina Nadobnik, jestem przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Kobylnikach. Nasze koło jest dość młodym kołem. Działamy na terenie gminy Grodzisk Wielkopolski dopiero od 5 lat. W naszym kole działa ponad 20 pań. Ostatnim naszym sukcesem było zajęcie pierwszego miejsca w konkursie na zakąskę piwną Zagryź Grodzisza podczas Grodziskiego Piwobrania w 2019 roku. Zapraszam do wspólnego pieczenia ciasteczek, pogacze serowe, które przygotują moje koleżanki Ania i Iza.
Pierwszym etapem ciasteczek jest utarcie sera. Najlepiej cheddar, parmezan, 250 g na drobnych oczkach.
Następnie dodajemy 250 g mąki. Teraz wsypujemy mąkę do utartego wcześniej sera.
Kroimy masło w drobną kosteczkę i dodajemy do reszty składników.
Ciasto ugniatamy w misce do połączenia się wszystkich składników.
Ciasto wykładamy na stolnicę. Ciasto powinno mieć gładką, idealną taką konsystencję. I będziemy formować kulę. Powstałą kulę dzielimy na 4 części. I formujemy takie podłużne wałeczki, z których będziemy później kroić półcentymetrowe talarki ciasteczka. Nie za dużo mąki.
Tak przygotowane ciasto wkładamy na pół godziny do zamrażarki albo na 24 godziny do lodówki, aby stwardniało, przeszło, połączyło się. Przed włożeniem do lodówki ciasto zawijamy w pergamin albo folię aluminiową. Ciasto jest już gotowe, kroimy na półcentymetrowe talarki. Pokrojone ciasteczka wykładamy na blaszkę wyłożoną pergaminem do pieczenia. W małych odstępach, bo ciasteczka jeszcze urosną.
Wyłożone na blachę ciastka posypujemy ulubionymi przyprawami. My tu mamy akurat kminek, papryka i zioła prowansalskie.
Tak przygotowane ciasteczka wkładamy do nagrzanego piekarnika na 200 stopni na 13 do 15 minut.
W oczekiwaniu na nasze ciasteczka chciałyśmy Państwu zaprezentować naszą ubiegłoroczną nagrodę z konkursu Zagryź Grodzisza.
Trochę tego ucina koło, nie?
Świętujmy grodziskie piwobranie przy ciasteczkach i piwie z Grodziska.